Te zdjęcia tutaj były robione wiosną. Robiliśmy tutaj właśnie sobie, nakręcaliśmy. Tutaj jest przedstawiony dom, wejście. Tutaj są garaże, w których się znajdowały właśnie wszystkie te nasze ciągniki. Z tyłu widać stodołę. Stodoła była ogromna. W środku był właśnie kombajn, balociarka, bo to wszystko było pochowane. Zawsze, żeby nie niszczyło się na dworze. No i tutaj słoma, wiadomo, baloty, siano. Tutaj widać jeszcze z tego zdjęcia chlew. Tutaj mieliśmy właśnie wszystkie te tuczniki duże. Takie były trzy boksy zrobione. Tutaj z świniarni przeganialiśmy zawsze świnie i tutaj było po 30 sztuk przeważnie w tych boksach. I z tego tylko uratowaliśmy, z tego ostatniego boksu 32 sztuki się uratowały. Tak żywcem się świnie spaliły. O, i tutaj widać też stodołę od tyłu, tutaj od teściów właśnie domu. Stodoła jest ogromna. To wszystko się spaliło przez 10 minut. Był taki ogień, że nie było nic. Musimy jakoś wziąć się w garść, po prostu są dzieci. Dzieci mają w nocy takie koszmary, że to się nie da opisać po prostu. Ja mam sama lęk, boję się nawet w centralnym zapalić. Bo po prostu jak to wszystko się stało, to ja tutaj byłam z dziećmi w domu. Męża nie było, bo był w pracy. Jak więc ten pożar tutaj zauważyliśmy, bo to w sumie syn, i wybiegliśmy tutaj na taras, to pierwszy mój odruch, to niech mi pan wierzy, ja nie mogłam oderwać nogi tutaj od ziemi, od tarasu. Ja myślałam, że to po prostu, nie wiem, mi się śni jakiś film, coś takiego. To był szok. I gdyby nie syn, który chciał w ten ogień biec i ten duży ciągnik ratować, to ja nie wiem. No ale mówię, to był szok, to wszystko się paliło, wszystko, wszystko. Jak wyszliśmy, to już płonęła stodoła, tutaj te wrota i wrota od chlewni, wszystko już było zajęte ogniem. To był koszmar. To tak później pogotowie, ojciec tutaj zasłabł, jak to wszystko zobaczył, to ja nie wiem, no dzisiaj to na to patrzę tak, ja to po prostu się tak czułam, jakbym to był po prostu, nie wiem, jak ja bym była w jakimś filmie grała, po prostu i ja z boku na to wszystko patrzyła, bo no, w życiu bym nie pomyślała, że takie coś może się wydarzyć. Takie pożary to, wie pan co, widziałam w filmach, w telewizji. No i dziękuję Bogu, że ocalił mi dom, no bo przecież sam pan wie, to jest wszystko do odbudowania, ale no dom teraz po takiej ciężkiej pracy, przecież my od rana do wieczora tutaj pracujemy, ale jest dom, przyjdziemy, można odpocząć, można zjeść, można się położyć. I nam się nic nie stało, bo To jest, nie, jakby to było w nocy, to jest, ja nie wiem. W życiu bym się nie spodziewała, że tak ogromną pomoc otrzymiemy. Ludzie przychodzą, pomagają jak mogą, wspierają nas finansowo nawet. No to jest nie do opisania. Tutaj pomagali wszystko posprzątać. To było po prostu w ciągu, nie wiem, 3 dni. Mieliśmy tutaj wszystko posprzątane. Było tyle ludzi, że no to jest nie do opisania, naprawdę. Wszyscy współczują i pomagają jak mogą. I ze strony tu siostry Urszulanki, i ze starostwa, no to się nie da po prostu opisać i wymienić tych wszystkich. Indywidualnie tu ludzie przychodzą, nawet dzwonią ludzie, których w ogóle nie znamy, nie, przedstawiają się i też nam współczują tutaj i składają wyrazy współczucia. No naprawdę, tego się nie da opisać. Najbliższe co, nie myślimy o niczym, tylko po prostu postawić jakikolwiek budynek, jakąś świniarnię, żeby po prostu było miejsce dla tych zwierząt, bo chcemy to po prostu odbudować. Jak Pan Bóg da siłę na tyle, ile będziemy mogli, chcemy po prostu to odbudować. To, co straciliśmy. W tej chwili najwięcej, no jest potrzebne siano, słoma, bo nie mamy, to wszystko się spaliło. No i mamy pieniążki już jakieś tutaj uzbierane, bo nie wiemy jeszcze, jak nas PZU potraktuje. I materiały budowlane po prostu, żeby postawić tą świniarnię tutaj. To jest najważniejsze teraz.